Proszę.
Halo? Korporacji taksówkowej Taxi Trip. Taksówkarz mówi, że czeka już od dłuższego czasu i nikt nie schodzi.
A ja nigdzie nie dzwoniłem. Gdzie on dzwoni? Nie wiem. Gdzie on jest?
Halo?
Tak.
Coś przerywa, źle słyszę.
No, nic, żadnej taksówki ja nie zamawiałem.
Jak to nie zamawiał pan taksówki?
Nie zamawiałem.
Oddzwaniam na numer, z którego dostaliśmy zamówienie. Na pewno nikt nie dzwonił z tego numeru i nie zamówił taksówki?
Nikt. Ja tu przed bramą patrzę i nie ma żadnej taksówki u mnie.
Sprawdzam właśnie rejestr połączeń i z tego numeru zamówiono taksówkę na ulicę Mickiewicza 122.
Nie zamawiałem żadnej taksówki. Żadnej.
Sklep.
Halo? Korporacji taksówkowej Taxi Trip. Taksówkarz mówi, że czeka już od dłuższego czasu i nikt nie schodzi.
A się pani dodzwoniła do sklepu metalowego. Ja nie mam nic wspólnego z taksówkami. Nie zamawiałem żadnych.
Halo? Coś przerywa, źle słyszę.
Słucham?
Halo? Korporacji taksówkowej Taxi Trip. Taksówkarz mówi, że czeka już od dłuższego czasu i nikt nie schodzi.
Wie pani co, tu nikt nie zamawiał taksówki. Tu jest,
Halo? Coś przerywa.
dodzwoniła się pani do salonu fryzjerskiego.
Źle słyszę.
Mówię, że dodzwoniła się pani do salonu fryzjerskiego i nikt tutaj nie zamawiał taksówki teraz.
Jak to nie zamawiała pani taksówki? Oddzwaniam na numer, z którego dostaliśmy zamówienie. Na pewno nikt nie dzwonił z tego numeru i nie zamówił taksówki?
Nie, proszę panią, nikt nie zamawiał taksówki.
Sprawdzam właśnie rejestr połączeń i z tego numeru zamówiono taksówkę na ulicę Mickiewicza 122.
Wie pani co, nikt nie zamawiał taksówki, ja jestem w pracy, a poza tym poznaję panią, pani niedawno dzwoniła, że jakaś stłuczka była samochodem.
No cóż, często się zdarza, że dostajemy takie fałszywe wezwania.
Do widzenia.
Stowarzyszenie Taksówkarzy zdecydowało, że będziemy zapisywać w takiej sytuacji numer telefonu i pobierać opłatę za dzisiejszy przyjazd taksówki następnym razem. Przyjazd taksówki następnym razem, kiedy zamówi pani kurs.
Internet, proszę.
Halo? Dzwonię z korporacji taksówkowej Taxi Trip. Taksówkarz mówi, że czeka już od dłuższego czasu i nikt nie schodzi.
Ale myśmy nie zamawiali taksówki. Pani się do przychodni dodzwoniła.
Halo? Coś przerywa. Źle słyszę. Halo? Z korporacji taksówkowej Taxi Trip. Taksówkarz mówi, że czeka już od dłuższego czasu i nikt nie schodzi.
Znaczy, ale nie rozumiem.
Halo?
Halo?
Coś przerywa, źle słyszę.
No nie wiem, o co pani chodzi. Dzwoni pani do taksówek w celu?
Jak to nie zamawiał pan taksówki? Oddzwaniam na numer, z którego dostaliśmy zamówienie.
Proszę panią, ja nie mówię, że... Proszę panią, ja nie mówię, że nikt zamawiał.
Na pewno nikt nie dzwonił z tego numeru i nie zamówił taksówki?
Proszę panią, nie wyświetla się numer, numer jest zastrzeżony i nie wyświetla się. Proszę podać numer telefonu, z jakiego było auto zamawiane, to ja pani powiem.
Sprawdzam właśnie rejestr połączeń i z tego numeru zamówiono taksówkę na ulicę Mickiewicza 122.
Proszę panią, ale mnie się ten numer nie wyświetla, jest zastrzeżony, proszę mi ten numer podać, to ja pani sprawdzę.
No cóż, często się zdarza, że dostajemy takie fałszywe wezwania. Stowarzyszenie Taksówkarzy zdecydowało, że będziemy zapisywać w takiej sytuacji numer telefonu i pobierać opłatę za dzisiejszy przyjazd taksówki następnym razem, kiedy zamówi pan kurs.